Arybyki. Siemano Także zacznijmy od tego, że nie wiem, co się zmieniło. A nie, dobra, coś pamiętam. Ja pierdzi, ale to jest głośne wszędzie. A przede wszystkim to. O! -o. Ej, słyszycie to! <laughs> Jak to brzmi? Ej, czekajcie. Te dźwięki tych zwierząt damy na cztery. One są tak głośne, że ja dosłownie <laughs> słyszę jakiś elektryczny dźwięk, jakby ktoś kogoś raził prądem. No, dosłownie. Eee... Od zmian. Nie wiem, co dzisiaj nagrywamy. Dzisiaj tak losowo yy, odcinek. Yy, no oni, jak widzicie, coś próbują, ale coś im to nie wychodzi. Yy, no, Expresso i Pablo dalej sobie siedzą. Chyba ich nie da się rozmarzyć, albo przynajmniej dodaj to w nowszych wersjach. Yy, zwierzęta z zwierzętami. Kury tuby pióro. No ja pierdziłem się beku. A zrobimy tak. Przepalimy wełną, mięso. I zrobimy sobie yy, strzały. Oj, yy, strzały, dobra. O, o, o. Mam nadzieję, że nie będę słyszał żadnego hero e, zmian, bo dawno tu nie grałem, bo ostatnio był tylko Minecraft 1.20 i Bedrock. Tak, zenchantowałem te rzeczy ogólnie. E, może iśmy spać. A, i dzisiaj, ogólnie na odcinki z Minecrafta 1.11, daję zawsze takie filtry. Zawsze takie filtry daje ciemne i w ogóle żeby był klimat taki ten, ale zauważyłem, że w sumie czasami przez te filtry nawet się gorzej ogląda, niż bez, więc dzisiaj spróbuję nie dać żadnego. Bo w pierwszym odcinku nie było żadnego filtra, potem zacząłem ich stosować i spadała no nie jakość, ale oglądalność, więc dzisiaj spróbujemy to naprawić. Nie wiem czy to było na poprzednim odcinku, że tutaj tak się dużo. Z... Te drzwi chyba były, coś tak pamiętam. O kurde ale. A tu ogólnie próbuję to przebudować. Eee, co tu się... Czemu tu jest kobel z Stąd... Aha, bo... Aha, bo tu budowałem te schody i tu jest problem taki. Nie wiem czy nie usunąć tego przejścia. Ogólnie tu tak się zmieniło. O, tutaj jest na villagerów takie klatki, bo nie wiedziałem co tu zrobić, a chciałem właśnie coś takiego. Tu jest taki główny hol w tego domku, a tam na dole jest taki... no I tutaj jak wchodzimy to są w końcu jakieś schody. Jedne wychodzi się tutaj. I tutaj, no, takie wyjście, tu coś jeszcze może będzie, ale na razie nic nie ma. A myślę, że tamtą stronę kiedyś będzie wyjście do balkoniku. O, i tutaj wychodzimy i do farmy, nie? Dobra, weźmy sobie tędy. Teraz tak, yy, zrobiłem takie lampy. Yy, tutaj dałem te takie płotki, czekać, czy móc są ciemne. A tu są mi jasne. Czy ja coś. W każdym razie tu jest druszka do naszego, no, niestety zmarłego przyjaciela. O kurde. Będzie konia rysa. Ym, I tam zrobiłem drużkę dłuższą. Dobra, nie będę wam pokazywał, nie chcę być. O kurde. Znowu taki półprzytkany nos. Ale się, dzi ale się dziwnie tak ten. Ym, tutaj z większych zmian. No konia na razie nie mamy. Tam też nic. No tu jest to przejście. Tu trzeba będzie jakąś wioskę w końcu budować Ok, przechodzimy. I tak, ta wieża się zmieniła, bo przefarbowałem całą z pomarańczo... To na pewno było przed tym odcinku. Tu odcinek z Lamy Pablo. Yy, no to tak, tutaj przefarbowałem całą wieżę na fioletową. Nie wiem, w sumie czy to był dobry pomysł. I jeszcze dachu nie zrobiłem. No tak, taki ciemno-niebieski fioletowy tutaj. Chyba wam to pokazywałem, ale pokażę jeszcze raz. Yy, oj, tutaj jeszcze raz wam pokażę, co się mniej więcej zmieniło. No i tak, i tu będzie dach. Ej, ale mocny ten łuk, ja pierniczę, dobra. Chociaż no, nie, niezniszczalność jeden to nie jest jakieś. Okej, okay, teraz tak, yy, że fajnie, że ją dodali, bo ja o wiele bym ogólnie latać i w ogóle, ale z drugiej strony odebrał to trochę magii Minecraftowi i nie trzeba poruszać się koniami, wielbłądami, w ogóle, no wiecie, znaczy tu wielbłądów akurat nie ma, ale. I tu chyba się powiększyło. Yy, tu, tu, tu się powiększyło. Yy, jeszcze to nie zarosło, jak widzę. Kurde, co ja my z tymi farmami na 1.20, na yy, 1.11. Taka dolina w zbożu, nie? Tutaj chciałem mur zbudować, taki lekki, ale tam już nie chcę muru, tam nie chcę, chcę tylko tu, żeby był Bo to by tak fajnie wyglądało I tutaj chcę, żeby było jakieś okno z mojej sypialni, coś takiego Okej, okay, tak to wygląda, tutaj takie jeszcze do góry, coś tam ten yy, jakoś to rośnie, słabiutko, ale rośnie Ja wiem, że to nie ma wody i w ogóle, ale kurde O, Jezu, dobra, nie zniszczyłem roślinki Teraz trzeba tu tak chodzić, żeby spać do wody Aha, dobra, dobra, jest Chwila, czy tam była woda? Yy, znaczy Glowstone? Był, był, był W każdym razie dzisiaj co robimy? Eee I don't really know eee, Nie wiem co robimy W tamtą stronę świata nie byłem, w tą i w tą byłem Tam chyba jeszcze nie byłem Nie pamiętam Ale tam na pewno nie byłem eee, możemy tam Może pójdźmy, nie wiem, jakaś taka przygoda Chociaż ostatnio na przygodzie zginąłem ze diamentami o jak ja to policzyłem? Czemu 9. Yy, I gdzie by była ta skrzynka z śmieciami? Myślę, że może tutaj. Hmm, nie ma z Kurde, coś przydatnego, dobra, niech będzie tu. <laughs> yy, Walamy wszystko. Tu coś? Coś tam jest w ogóle? Oj, co tam jest? A, tu jest taki pusty ten, no. Można tam coś kiedyś zrobić, ale jeszcze nie wiem. Może obraz tu chwilowo jakiś znamy, póki tam nic nie ma. Teraz tak, jak się robi obrazy, potrzeba było wełnę. Yy, wełna, wełna, wełna i jakiś fajny obraz. Może świni, kurde. <słuch> <słuch> Tylko tu jest krzywa ściana. Trzeba tak to robić. Ten już jest tu. A ten obraz do wszystkiego pasuje. Wróćmy to drewno i spróbujmy jeszcze raz. Aha. O! Sły? Sły? Nie, dobra, zostawiamy go. Ten obraz w tym miejscu jest dobry, zostawiamy Jezu, czemu ja tam widziałem Hiro no dobra kurna M Mój mózg jest już tak sprawny tym Minecraftem, że ja już boję się wszystkiego zrobić, nie hmm, W ogóle dzisiaj nabrałem, yy, bo nagrałem to 1 kwietnia To było, to było okropne Już myślałem czy nagrywać bedrocka, ale uświadomiłem sobie, że jest 1 kwietnia, nie Ja ogólnie 1 kwietnia nigdy nie mam pomysłu na co my możemy zrobić? Kurde, nie wiem, idzie... dobra, wierzymy w wieśniaki Pamiętam, że z Rafałem byłem tam, tak Rafał? Koń Rafał? Czy to jest ten serw? Nie pamiętam I yy, właśnie on tam zginął na tej wyprawie, niestety Czekaj, a, bo tu zawsze było czerwone łóżko, no dobra to Teraz tak, yy, o, dobra, weźmy te itemy, niech będzie Dużo, dużo, dużo budulca <laughs> Dobra, i tak yy, Jakaś łódeczka o, Chodnie, dobra Yy, dobra, dobra, z git. O, jakbyśmy spotkali konia, dobra, dobra, bez tego konia obejdzieś. Nie, powiem wam naprawdę, że nic mi się, nic mi się nie chce robić. Nagrywać? Nie, może trochę mi się chce, ale. Yy, nie chodzi, w sensie też nie chodzi o to, że nagrywam, yy, żeby utrzymać daily, bo mi się nie chce i na siłę, żeby wyświetlenia robić czy coś. Nie, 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 nie. nie. Nagrywam, bo lubię nagrywać po prostu. Trochę mi się nie chce, ale z drugiej strony Tak naprawdę, tak naprawdę Jeśli nie nagrywam Ja mam tak je, Mam dużo gier, bardzo dużo gier Ale jeśli nie nagrywam Jeśli nie nagrywam to w nic nie gram, jedyne co to tylko tam Jedyne co gram to do odcinków, nie? Do odcinków coś robię, na przykład W yy, farmie tego FNaF WORDA, żeby w końcu mieć coś ja piernicze, Cztery creepery w jednym miejscu Jak się szybko pływa, o co chodzi, czekaj Chcę, do, chcę to w nowym Minecrafcie Chcę tak szybko pływać w nowym Minecrafcie. O co chodzi? Iglo, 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 iglo. iglo Ender distance. Y Mam 6, ale to do miniaturki było. Ostatnio też zacząłem ogarniać sobie y miniaturki stare. Y One są potrzebne do miksturek. Chciałbym je zabić. Co w się sensie, no, muszę je zabić, żeby mieć łapy królików i takie tam. Nie, dobra, mamy kluki nic się dropią, nie, nie ma sensu ich zabijać. Jak to nie? Dobra, dobra, dropią, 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 dropią. pomyliłem się. Jeden wydropił mi łapę, ok. okej. Powiem wam, że ogarniam stare miniaturki, yy, żeby trochę nadrobiły jakością do nowych. No, bo wiecie, ja robię w pańcie. i, i miałem z tego Friday, i w ogóle mówiłem też, że to więcej roboty. Bo faktycznie, rysowanie w pańcie to jest więcej roboty. Nie mówię, że wygląda ładniej, ale jest to więcej roboty, musicie przyznać. Niż po prostu y, zrobienie zwykłej miniaturki. Nawet no. byle jakiej gównianej. Ech, no i wiecie. Ej, nikt, nikt w Minecraftie nie je króliczego mięsa. Dosłownie nikt, nikt tego nie L. Ej, chwila, jak, jak są odcigmenty tutaj? slash Po prostu to, nie? Dobra, takie, takie. Rozgrzewka, dobra, no dobra. Kamera filmowa. I. Odświetlenia graczy, i. Jeżeli i kamera filmowa. I P, podświetlenie graczy i TAB, ale ja nie mam żadnych graczy, bo zagram sam tutaj Fajnie się gra, ale <laughs> kurde, z kolegami jednak lepiej Tylko ja mam takich kolegów, że wiecie, zagramy w Minecrafta i po jednym dniu wszyscy mają spalone domki, i pozabijali się nawzajem O kurde, tam jest tam biom. Yy, ten biom yy, Zawsze mi się to kojarzy z Krainą Lodu No bo to w sumie nie jest Kraina Lodu no E, nie wiem, nie byłem w te po tej stronie, ale jakoś podświadomie w głowie mam, że niby tu byłem. Nie wiem czemu. W sumie myślałem, czy by w tym odcinku nie przenieść wieśniaków. Coco Beans. Jeszcze tego nie miałem. Z tak ciemno, że się Moby rozbiłem. Krowy w dżungli. No to nieźle. Że... Krowy w dżungli gdzie się, to może dla nich skończyć. O, melony, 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 melony. melony. Chyba ich jeszcze nie miałem w tej serii. Czy teraz przypadkiem Minecraft nie wylatuje jeden melon? Pantera! Mam rybę? Kurde, nie mam ryby eee, Nie mam nici, nie mam Niczego do zrobienia, no dobra, olać tą panterę Bo ogólnie w tym starym Minecraft'cie yy, panterą, Pantera, to był po prostu kot nieoswojony Dziki, a teraz, yy, teraz ogólnie Ocelota nie da się yy, oswoić, nie da się Weźmy gdzieś wyżej, o Jezu, tak się nie dało wchodzić Ale to głupie było Okej, okay, właśnie się chciałem rozejrzeć za jakąś Nie, przecież ja już w dżungli byłem na tej serii Doskonale pamiętam Była taka głupia świątynia, która była na środku wody Była świątynia na środku wody, powiadasz, Wixu Hmm, cofam to Byłem tu, byłem tu poza odcinkami Byłem tu poza odcinkami Hmm Poszedłem tamtą stronę To może pójdziemy prosto tam, po prostu Nie wiem, bo skoro tu byliśmy jak chyba szedłem prosto i potem W prawo, albo w lewo, już nie pamiętam Pamiętam, że oglądałem jakiś odcinek multi'ego podczas tego Ej naprawdę, tu się szybciej pływało niż w tym nowym Minecrafcie na speedzie Serio, o, o co chodzi? Ej no patrzcie Dosłownie chodzę pod wodą Patrzcie jak szybko Ehehe. Nie, dobra, to było dobre Myślałem, czy w tym odcinku nie przenieść wieśniaków eee, na ten Na normalny ląd, ale no W sensie, no do mojej bazy, no nie wiem więc... Ja coś tak gadam, pokręcenie, nie wiem i ostatnio jak przeglądałem te miniatury z Minecrafta Te stare odcinki w paincie miniaturki to odkryłem kilka ciekawych filmów, na przykład z Dorsów Z Flipper Team I zastanawiałem się czy by coś z nim nie nagrać Ty, co to za bajlano? Ta, to jest ta plaża. Ale w tamtą stronę nie byłem, czyli płyniemy tam, tylko nie wiem czy by nie zaczekać, aż będzie noc taki fajny mod, który rozszerza pole widzenia w Minecrafcie Chciałbym to zobaczyć Ale mój kompy tego nie wytrzymał Ej, ja w głupio wyglądam strasznie z O, teraz już lepiej Dobra, idź spać Idź spać No już jest noc Chciałbym tak szybko zasypiać jak Steve z Minecrafta Jak ja się zawsze kładę spać To tak długo nie zasypiam, że to jest chore, nie? Albo już płynąłem tu a tu przewodnikiem nie było wyspy grzybowej? Nie wiem, kurde, nie pamiętam. A... Zły znak. <laughs> na Minecraft życie z Wixem. Nigdy nie byłem na jakiejś większej wyprawie, tak naprawdę. Nie wiem czemu, ale. Ja lubię bardzo wyprawy. Ale chyba nigdy nie byłem na jakiejś większej wyprawie. Tak gdzieś mega daleko w ogóle. Nie wiem, nie wiem czemu. <laughs> Aktualnie mam tyle gier odpalonych, że się nie dziwię, nawet nie. Co tam, z yy, Steam'a, bo oczywiście dostałem pana w CSGO Bo strollowałem gierkę yy, i strzeliłem Zeus'em w chłopa i dostałem na cały dzień bana, na 24 godziny I kurde, teraz czekam Za godzinę jakąś dostanę unbana, to będę grał Bo ogólnie wbijam poziomy, nie? I też uczę się grać na różnych mapach w tym CS2, bo trochę inaczej to działa yy, Bo planowałem nagrywać odcinki z CS2, tylko muszę zebrać po pierwsze ekipę Yy, pojedyncze osoby też Co to słońce? Tu poszło i... ej, o ta he. Jak ciul byłem tu? Nie ma opcji Na pewno tu byłem, tylko już tego nie pamiętam. Yy, I jeszcze znalazłem odcinek z Kacpem, yy, który nagrywałem kiedyś w Minecrafty, taka fajna miniseria. Jest miniseria, no trzy odcinki były, gdzie tak naprawdę dwóch zwiedzałem bazy widzów w sensie widzów, no jakichś graczy A tylko w jednym coś grałem. Jezu, jak ja to pamiętam, nie? Przez mgłę, ale pamiętam. To pseudo miasto. Oglądałem ten cały odcinek wczoraj. Bez przewijania. To jest taki wynik adekwatnie do jakości. No, bo jakość, no kurde, umówmy się, była słaba. Kaspra tam raz było mega słabo słychać. A raz go było słychać. Tam przez pół minuty go było dobrze słychać. Potem już tak słabiutko i, i miałem problem, bo siebie słyszałem bardzo głośno. A kaspra cicho. I raz jak się zaśmiałem to, to, tak piskłem, że kurde, aż, aż mnie uszy zabolały, nie, aż... Ej, wpadłem na genialny tytuł tego odcinka. Dobrze, to nie Hollywood, bo byśmy zjechali od... W ogóle taka ciekawostka, bardzo lubię kajaki. Kajakami... No, niewiele razy pływałem. Yy, pamiętam, że cztery razy pływałem w życiu kajakami. I bardzo fajne doświadczenie, naprawdę polecam, yy, uwielbiam pływać. Ja zawsze jak pływam, to e, bardzo szybko. W sensie, no bardzo szybko. Wszystkich lu bardzo lubię się ścigać kajakami. i Bardzo lubię je wyprzedzać. E, tylko, że zawsze ta osoba, która bo raz się z przodu, raz z tyłu, ale raczej z tyłu. E, I zawsze jak z kimś płynę, to ta druga osoba mówi, żeby tak nie pędził. Jakieś odcinki tego, nie Brema, tylko Brema oglądałem kiedyś. E, z tego, jak to się nazywało? Skybloka, Skybloka, Skybloka. Zresztą dużo osób oglądałem, ale raczej nie jestem aż taki stary, żeby tam oglądać jakiegoś LJA czy kogoś tam JJ Jokera, nie? To nie jest moje dzieciństwo. Moje dzieciństwo to głównie Feraina. Bardzo lubię Ferajna. Pamiętam, jak na. Nie, życie z Wixem byłem na takiej jednej, pamiętam, długiej wyprawie, gdzie byłem właśnie po króliki, bo potrzebowałem ich. Chyba nie mięsa, tylko do miksurek, chyba potrzebowałem ich tego. Oj, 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 tak idealnie tu już wezmę Mam duży zawsze jak widzę ten biom na starych wersjach To mam duży sentyment, bo tu się zaczęła cała fajrajna u dealera. Yy... Nie aż muszę kiedyś włączyć ten seed jeszcze raz Na 1.11 i sobie zerknąć Jak to tam wyglądało, piękne czasy, nie? Ale już wiadomo, zmieni zmieniają się czasy, zmienia się content Oni też trochę się zmieniają yy, pod YouTube'a Eee, przez YouTube'a, więc, no, wiecie, Ciapowaty Królik to jest jeden z najrzadszych królików w Minecraft'cie Jak nie najrzadszy, bo na pustyni też są, pamiętajcie, ale one się respią tak rzadko. Bardzo rzadko się respią, te dziwne jakieś bagna. O kurde, co ja tu mam? Wydajność 4. Jezu, tak szybko lut, tak szybko lut, to się chyba nawet na 1,20 nie niszczy. A czekam na to 1.21. Nie dość, że rajdy się zmieniły. Nowe psy! Nowe psy muszę każdy rodzaj zdobyć i to będzie do tej wieży może endowej teraz. Może endowej, nie wiem. Do jakiejś gabloty muszę wszystkie kolory psów zdobyć. Kurde Nie no, masę rzeczy, nie jeszcze młot dodają i ja pierdziele chcę ten młot. Dobra, już tak nie krzyczę, bo jeszcze mam do odpalenia z 5 gier yy, i nagrania. I wam się sobie 5 gier i wszystkie mi potem przesolagują i nagrywam. A potem się kończy na trzech, bo mi głos wysiada. Aj chyba nie znajdę tego igla. Chyba nic tu nie znajdę. Wiecie, co ja bym chciał znaleźć? Czekam, aż znajdę samo po postawiony krzyż przez świat, nie? Taki krzyż jak lik miał, O kurna! O! Kurna! Ej, akurat do tym ga! Przysięgam, że tu nie byłem, akurat do tym gadałem. Jest krzyż. Ale ja bym bardziej chciał znaleźć tylko wy taki wykopany. Nie, że patrzcie, że takie coś. Taki wykopany krzyż, o coś takiego? Eee... a nie taki, ale. Ale to też jest ciekawe. I co, i teraz mnie obserwuje jak Shirobrain, nie? Kurde, teraz te, kiedyś też tych animacji było, nawet jedną z nich ogryzek robił, co się dziwię. Którzy na, film, na filmach z Minecraft'a po prostu segadałem jakieś rozdowe rzeczy, czy chwalą się. Przeżyłem 100 dni? W... Nie, jakoś tak, czy w 100 dni muszę zebrać milion arbuzów, czy jakoś tak, kurde. To są takie pierdoły. Nie wiem. Jak ktoś to lubi oglądać, to spoko, ale dla mnie to jest taka strata czasu. Fajnie te przejścia robią, ale szkoda, że widzowie w tych czasach są. Yy, tak się słabo skupiają na tych filmach. Mnie, głównie większość widowni, ogląda 2 minuty. 2 minuty. 2 minuty, max 3, ale. Ale sam też widzowie, którzy zostają na dłużej, i to mnie bardzo cieszy, bo jak są tacy widzowie na chwilę, to jest dla mnie słabe. Te dwie minuty, wiecie, głównie montuję przez minutę potem już się uspokaja. Ale z drugiej strony nie lubię być sztuczny, nie lubię takich wstawek robić. Ja się z racji, że ja się wychowałem na tamtych czasach ja nagrywam takie rzeczy, które oglądałem w młodości, bo to mi się spodobało. Nie wiem, top 10 postaci Szkibity Toilet najsilniejszych. Strongest Characters of Szkibidi Toilet. Um, tylko po prostu sobie gram to jest dla mnie o wiele lepsze. Fajnie, w końcu to znalazłem. To, to wtedy co tam wiecie. Ja już tam zobaczcie ten odcinek. To był odcinek z poszukiwania tajemnice Bedrock. O kurde, złote jabłko. Hmm, wiśniaki, ale jesteście trochę daleko. O kurde, słabość. Jak osiągnięcie? Sprawdzam wszystkie przyciski. O Jezu, to było to. Taki stary system. O i tu był Bedrock, pamiętam. A tu był normalny świat. Ale te, te, te diamenty to radziwne czas. Nowe osiągnięcie się lepiej ogarnia. Dobra, będziemy kończyć chyba. A, i nie dokończyłem. Chciałbym niedługo nagrać coś podobnego co było w minecrafty, Minecrafty.pl nie ten odcinek co nagrałem z Casperem Troll diaksy. O jest to Kacprem, troll, o Jezu, było tak nieśmieszne, to było tak nieśmieszne, nie? Pamiętam, że się do tego przygotowałem i w ogóle a to było takie głupie. No czy byłoby cheatem, gdybym sprawdził na jakich, koordyn na jakich, koordyn na jakich koordynatach jest yy, Stronghold? Ej, kurde, Stronghold, nie, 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 to mam perle, to nie muszę sprawdzać. Na jakich koordynatach jest. Yy, są różne struktury, na przykład monument albo. albo, albo, albo. No w tej, tej Minecrafcie jeszcze nie było tak dużo struktur. Czekaj, posiadłość, jak jest? Ale też w Minecraft'ie są inne nazwy niż... Yy, Jakbyś przetłumaczył dosłownie Ale, halo, halo łódka nie bagłeś. Ten odcinek już ma 5 godzin, nie? 5 godzin na stówę. Omen, oh czekajcie, tu był jakiś cień. Tu był jakiś cień. Znowu mu. Nie wiem, ja już mam zryty Beret. Jakimś cudem skoczyłem na te 4 klatki. Kurne, gdzieś się to? Nie, pewnie wam to wytnę ale... Może jakąś wioskę znajdę? Ale ja tu przypadkiem też nie byłem? Pamiętam, że gdzieś z koniem byłem, ale to chyba w tamtą stronę szedłem Tylko tym razem poszedłem w tą i w tamtą Czyli właściwie to miejsce, gdzie jestem może być zbadane Ewentualnie to jest tam dalej Ale nie jestem szczerze pewien Sprawdźmy jeszcze tą polanę Jak tu nie będzie żadnej wioski ani nic, to e, kończymy ten odcineczek Uuu, no, tak powiem Nie mm, najlepiej Dobra, widzę, mam nadzieję, że wam się spodobał ja poczekam, aż będzie noc i się prześpię, i lecę dalej. Jak coś znajdę ciekawego, to wam pokażę. Jak nie, to zobaczymy się od razu w domu. Ja się żegnam i się mano.